Dzień dobry, jesteśmy w gminie Złota. Wójt gminy, pan Tadeusz Sułek. Dzień dobry, panie wójcie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie wójcie, w Złotej było sporo przypadków zachorowań koronawirusa. Jaki status gminy w tej chwili pan widzi?
No, trzeba przyznać, że pierwsi byliśmy na Ponidziu. Akurat tak się złożyło nieszczęśliwie, że jedna rodzina została zakażona tym wirusem, no, przywiezionym z zagranicy, nie wiem czy w samolocie. Nabył ten członek rodziny, zaraził oczywiście matkę, siostrę, siostry, dzieci, babcie, ale powiem tak, że bezobjawowo przeszła ta choroba. Jedna osoba tylko była leczona szpitalnie, pozostali byli w kwarantannie. No i powiem, że chyba najlepiej świadczy o nich i o nas ten fakt, że choroba nie rozprzestrzeniła się. Te 7 osób, które były od początku zakażone, tylko te 7 osób do dzisiaj utrzymały ten status. Jedna z osób wyleczona, pozostałe są w trakcie badań. Badania nie wykazały rozprzestrzenienia się na innych członków rodzin, na innych, czyli kontaktów nie było. No cóż, musieliśmy się jakoś zabezpieczyć. W ograniczonym zakresie działa urząd gminy. No, jesteśmy pod zamknięciem, zamontowałem domofon, także interesant przychodzi, przyciska odpowiedni guzik, czy to do sekretariatu, czy do Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Zostaje oczywiście wylegitymowany, sprawdzony w jakiej sprawie i pracownik, do którego dotyczy temat, schodzi i załatwia sprawę oczywiście przy drzwiach, bez wchodzenia do środka. Pracownicy zabezpieczeni poprzez środki do spryskiwania rąk, posiadamy maseczki, posiadamy rękawice, także tutaj jest wszystko w porządku.
Więc efektem tego wszystkiego jest to, że właśnie choroba się nie rozprzestrzeniła. No i powiem tak, że szczególne tutaj uznanie, szacunek dla ludzi pracujących w tym czasie, a więc pracujemy jako urząd, ale pracują sklepy i pracuje służba zdrowia. A więc no największym chyba tutaj powodem do radości jest to, że lekarz nie został zainfekowany. No i działają bezpośrednio sprzedawcy, działają ludzie w usługach. To wszystko funkcjonuje. Wiadomo, że są utrudnienia, są ograniczenia, ale wszystko funkcjonuje i wszystkie sprawy na bieżąco załatwiamy.
Nastąpiły kolejne obostrzenia w pandemii. Jak pan oceni zachowanie mieszkańców gminy Złota?
Mieszkańcy podeszli bardzo poważnie, ruch jest ograniczony, zmniejszony. No prawdą jest, że my jesteśmy gminą rolniczą i te działania rolnicze, uprawy nie mogą czekać. A więc to się odbywa, natomiast nie ma zgromadzeń, nie ma jakichś tam spacerów, są tylko wyjścia konieczne. No tą przewagę mamy nad miastem, że u nas terenów do poruszania się jest dużo, bo każdy ma przyległy jakiś tam obszar przy swoim miejscu zamieszkania, czyli tych ograniczeń ruchowych nie ma.
Jakie działania podejmuje pan ze strony gminy w celu pomocy mieszkańcom, w tym szczególnym przypadku osobom samotnym czy w kwarantannie?
No, osób w kwarantannie w szczycie mieliśmy 39, ta liczba się już zmniejszyła, ale u nas tu problemu to wielkiego nie wywołuje, dlatego że są to i rodziny wielopokoleniowe i zresztą no, spowinowacenia rodzinne, także ludzie się wspomagają nawzajem. Ta rodzina jedna, która u nas była zakażona, była obsługiwana przez jakichś tam członków dalszej rodziny, a więc nie mieliśmy bezpośredniego zaangażowania do niesienia pomocy, ale jesteśmy gotowi. Ta zarówno Ośrodek Pomocy Społecznej, jak i straż tutaj została zadysponowana, Ochotnicza Straż Pożarna z Chrobrza, do tego, żeby trzeba było dowozić czy jakieś tam inne świadczenia robić. Na to jesteśmy przygotowani.
Zbliżają się święta. Jak pan przewiduje w okresie okołoświątecznym pracę urzędu i czy ewentualnie w czasie świąt też będzie ktoś wyznaczony, dyżurujący pod telefonem na przykład, gdzie można byłoby się zwrócić w sytuacjach krytycznych o pomoc?
Są opublikowane numery telefonów ludzi, którzy u nas pełnią dyżury domowe, a więc nie trzymamy dyżuru w urzędzie, Ale pod telefonem są osoby cały czas, a więc są one upublicznione i tu kontakt z urzędem i ze mną nie powinien być utrudniony. Zachęcam tylko do pozostawania w domu i tak jak do przestrzegania obowiązujących zakazów i myślę, że tak jak na co dzień to się odbywa u nas, tak samo będzie w święta. I chciałem serdeczne życzenia złożyć wszystkim spokojnych świąt, spokojnych i bezpiecznych. O bezpieczeństwo zadbajmy sami i to na pewno nam się w jakiś sposób później odwdzięczy. A więc życzę wesołych, na ile mogą być wesołe w ograniczonych gronach te święta i jeszcze raz z wielkim uznaniem dla ludzi pracujących w usługach, dla sprzedawców, którzy są bezpośrednio narażeni, dla pracowników służby zdrowia. Serdeczne życzenia i podziękowania za tą pracę z narażeniem własnego zdrowia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu za rozmowę i proszę przyjąć najlepsze życzenia świąteczne dla wszystkich mieszkańców gminy.
Dziękuję bardzo.